Po prostu to, co się dzieje, jest przerażające w każdym wymiarze. Ta beznadzieja, to pchanie się współczesnych Polaków. Ja nie mówię o telewizjach, nie mówię o tych, którzy są w znakomitej większości pseudopolitykami, rządach, partiach politycznych, wszystkich, zobaczcie, łącznie z Konfederacją. Głupawki wszyscy dostali, pchają Polaków w wojnę. Znaczy, ja mam tutaj taką propozycję, bo może Mariuszowi Błaszczakowi nie wypada jako ministrowi Obrony Narodowej, na pewno mu nie wypada i uważam, że dobrze wyszkolonemu funkcjonariuszowi tam w Nowym Jorku i tak dalej, w tym wszystkim wiemy, CIA, no przecież skąd się to nie wzięło, chłopak ma predyspozycję, ale wypada panu Mariuszowi Błaszczakowi jako posłowi Rzeczpospolitej przy swoim biurze i tym wszystkim, którzy tak chcą może nie bronić Ukrainy, ale mają, widzę, cholerną chętkę na wojnę z Moskwą. To wypada przy tym biurze zebrać takie, no, jakiś tam sztab i tak dalej i niech formuje ochotniczą brygadę. Dlaczego brygadę? Bo jak tak patrzę, słucham tych chętnych, to tak z 3-4 tysiące takich wojaków, którzy chcą, pchają Polaków na wojnę z Moskwą, by się nazbierało, no nie? Sądzę, że na dywizję to niekoniecznie 10-15 tysięcy, ale brygada byłaby, niech Mariusz tam zbiera i kochani, wy ci z telewizji, panie, panowie, no proponowałbym wzwyż do 100 lat, ale od 25 dać szansę na, bo wiadomo, część zmanipulowanych, to biednych <laughs> młodych byłoby, no tym odpuśćmy, zakazałbym, ale powyżej 25 lat, jak już ty nie zmądrzałeś, to już nie zmądrzejesz i po prostu, kochani, bierzcie tą ochotniczą brygadę, jedźcie tu niedaleko, jest wspaniała wojna, jest Donbas i po prostu jeżeli chcecie tej wojny, chcecie z Moskwą, bo nieważne, bo nie wierzę, że tam chcecie bronić Ukrainy, wyprzecie na wojnę z Moskwą, to kochani, my wam pomożemy, ochotniczo też, humanitarnie, wyposażymy osobiście, złożymy się, jedźcie. Dzięki Bogu może spokój w polskiej polityce by był po prostu, no bo wiadomo jaki byłby efekt, no <laughs> za dużo by was tam nie wróciło prawdopodobnie. To uważam, że tak to najlepiej. Zwracam się do Państwa uwagę. Zapisujcie ich imiona, nazwiska tych różnych profesorów, dziennikarzy i tak dalej. Najlepiej do tych batalionów, brygad ochotniczych i tak dalej, ale także do rozliczenia, ponieważ oni wprowadzili nas na wojnę z skutkami tejże wojny, która no, od 22 lutego 2022 roku jest już faktem.